A jeszcze tak naprawdę puentując kwestię tego zapachu, czyli Rouge Cardinal, to zapach jest tak szlachetny, tak wyjątkowy, tak pięknie skomponowany. To jest po prostu dla mnie arcydzieło, tak niesamowicie komfortową aurę robi wokół mnie. Po prostu jestem oszołomiona. Już poważnie zaznaczam sobie do <laughs> tego, żeby mieć na uwadze, dlatego że po prostu zachwyt i pierwszy raz się naprawdę zgodzę z tymi tutaj dopiskami. Jest wyczuwalna taka ambra, taka słodkościowa ambra i bardzo bym powiedziała tak pięknie wkomponowana. I to było moje pierwsze skojarzenie w ogóle, taki aspekt ambrowy, gdzie ja za ambrą nie przepadam, ale po prostu całość skomponowania tego zapachu jest tak gładko, szlachetna, że tak naprawdę każdy aspekt mi się tutaj podoba. Jest właśnie balsamiczny spaczula, jest właśnie ta dymność, taka kadzidlaność, jest słodycz właśnie, jest też ta świeżość, taka goryczkowość, geranium. Przepiękny. Także dajcie znać, czy może znacie ten zapach, bądź jakiś inny tej marki. Ja poznałam jeszcze inny zapach, który po prostu ma parametry szokujące, ale jest bardzo traumatyczny dla mnie. Kompletnie mi się nie podoba. To jest taki zapach na zasadzie po prostu nigdy bym nie chciała mieć i na zasadzie trzeba mocno, że tak powiem, zmyć z nadgarstka, jak dla mnie. Natomiast jak komuś się ten zapach spodoba i fajnie się ułoży, no to po prostu moc tak piorunująca, że chyba mocniejszego zapachu nie poznam. Już pokazuję, który to jest z tej marki. Ten traumatyczny, iście traumatyczny, największa, jedna z największych, może nie największa trauma zapachowa to jest ten zapach, to jest Cœur Couronné. To ja chyba dobrze powiedziałam. To jest zapach, który miał tak piękny, takie po prostu ogromne oczekiwania względem tego zapachu miałam, natomiast po prostu pachnie dla mnie jakimś taką właśnie, nie wiem, stajnią. Chyba liczyłam na jakąś zieloność tutaj. Generalnie nie wiem, na co liczyłam tak naprawdę, ale po prostu jest traumatycznie, a nuty w ogóle nie wskazują tego, jaki jest odbiór tego zapachu. No dramat dla mnie, dramat zapachowy, natomiast parametrowy po prostu arcydzieło <laughs> parametrowe, że tak powiem. Ale to przeważnie tak jest, jeżeli mamy jakieś motywy, nuty, które nas drażnią, to będziemy oczywiście je bardzo długo czuć. Ja na przykład nie przepadam za agarem, więc on jest dla mnie przeważnie, nie dość, że jest mocną nutą, to jeszcze z racji tego, że nie przepadam, to po prostu ciągle będę czuła, czuła i czuła. Chociaż nie powiem, po czasach poznawania różnych zapachów agarowych znalazłam pewne, które trafiły, że tak powiem, do mojego serca. A propos tego zapachu, to właśnie kech to jest serce. Bardzo częste słowo w różnych nazwach perfum. Nie wiem, co znaczy couronné.
Ale wiem, że się wymawia couronne, dlatego że jest OU. Choć piszemy goutal, a czytamy gutal, czyli couronne. Muszę w końcu wrócić znowu do francuskiego ciągle, po prostu coś jest nie po drodze i niestety osoby, które mnie uczą, stwierdzają, że się nie nadają. No nic, tak to wychodzi w praktyce. W każdym bądź razie po prostu ja mam bardzo ukierunkowane oczekiwania względem tej nauki francuskiego. Chodzi mi głównie o słownictwo takie pod kątem świata perfum. No powiedzmy, zostawmy na razie to w tym momencie. Natomiast raczej powrócę do serii Język francuski a perfumy. Już pokazuję jeszcze zapach, który być może w najbliższym czasie omówię, ponieważ dziś powinnam mieć jego próbkę. To jest ten zapach. Jeżeli chodzi o markę Herve Gambs, muszę ustalić, czy tak to się wymawia. No to takie trochę moje, trochę nie moje, dosyć uniseksowe. No zobaczymy.